Dagmara, jeżeli chodzi o... To ty chora jesteś? Jeżeli chodzi o muzykę, to zdania są podzielone. Część osób chce, a część osób nie chce. Tak jest zawsze. A że ten odcinek, który teraz jest w trakcie montażu, gadamy właśnie z Lisem, wychodzi trochę zbyt długi, to i w nim jeszcze muzyki nie damy, bo dokładanie muzyki zajmuje bardzo dużo czasu. Wodo, lej się. Nie zerwałem wciąż tej naklejki. Pewnego dnia ją zerwę, ale pytaliście się mnie, dlaczego tutaj nie ma nawadniania. Otóż cała ta ziemia to był duży nasyp, to był po prostu dosypana świeża ziemia, bo tutaj była wszędzie glina. I nie robiłem nawadniania, bo to było cały czas w ruchu, ja to jeszcze musiałem pojeździć walcem po tym, więc mógłbym pouszkadzać te wszystkie wężyki. Natomiast w tym momencie to jest etap taki, że ale jest przyjemnie na zewnątrz, że ja zrobię to nawadnianie, tak żeby nie musieć przekładać węża, ale chciałem, żeby się chociaż trawa troszkę ukorzeniła, co mi nie do końca wychodzi. No są takie miejsca jak tutaj, że jest troszkę lepiej i sobie chodzi na przykład biedronka. Biedna biedronka, która nie ma ogonka. Są takie miejsca, gdzie jest naprawdę fajnie, tylko zaczynają rosnąć tutaj jakieś habazie, które nie powinny tutaj rosnąć. Jedyny minus jest taki, że są takie plamy się porobiły. Dobra, jest tutaj sucho, muszę podać. Ech, nie wyrabiam. Czemu was jest tutaj tak dużo? A macie. Co jest?
Cześć.
Co jest, kocie? Wow. Nie wróciłaś na spanko, nie wróciłaś do domu i teraz czyścisz kostkę? Fajna kostka? Chcesz? Mogę ci jedną kosteczkę dać, to jest w prezencie. Ona jest... Nie chcesz takiego prezentu? To odkładam na miejsce. To kocie, przejdź, idź, idź. Teraz moja kolej. No idź. Au, au, au. To, że jest coś dobrego dla kota, nie znaczy, że jest to wygodne i dobre dla człowieka. Ale mi się to w tyłek wbiło. Ała. Mati, chcesz spróbować?
Nie.
Dawno mnie tutaj nie było na dole, bo prace stanęły w tym momencie, a udało się ogarnąć w sumie z polecenia kogoś, kto się zajmuje hydrauliką. Mam nadzieję, że do 5 razy sztuka i uda się te rurki przenieść do innego pomieszczenia, bo mój hydraulik, który miał mnie odwiedzić już dłuższy czas temu, no niestety w ogóle zniknął z pola widzenia i w ogóle go w tym momencie nie ma. A niestety prace tutaj, kurczę, stoją. Wrócę niebawem do tego remontu. Na razie wysłałem zdjęcia, o co by mi chodziło, żeby poprzerabiać, jeżeli chodzi o to wnętrze. Pod względem przeróbek, których sam sobie nie ogarnę. I nie dość, że to wszystko dużo zajmuje czasowo, to też strasznie dużo kosztuje, więc to jest też problematyczne. No ale niektóre rzeczy trzeba zrobić raz porządnie, że jak się już wejdzie ze sprzętem, z nagrywaniem, żeby już tam niczego nie rozgrzebywać. No ale pech do <laughs> fachowców, którzy dotychczas tutaj przychodzili. Pozostał jedyny Janusz, się trzyma dobrze, więc Janusz git, reszta każdy coś naprawdę mocno spartolił i nie to, że ja się do tego przyczepiałem. Jak to nie narzekać? Jestem kotem, co siedzi jak człowiek, tak? Jestem niezależnym predatorem. Jestem taka potężna i silna. Daj mnie ty spokój. Daj mnie ty spokój, dobrze, już ci daję spokój. Odbiło się? <laughs> Jej się zbiera narzekanie od miłego, słodkiego gadania, tak?
O, trzyma się. Wyruszyłem odebrać paczkę. Mam tutaj paczkę. Coś może być w niej ciekawego, ale nie chcę pokazywać okolicy, bo jeden Marek tutaj mnie zaczepił. Wyglądając przez okno, rozmawiając przez telefon, mówi: ty, słuchaj, poczekaj chwilę, bo widzę ziemniaka z internetu i żeśmy sobie pogadali, bardzo miła rozmowa. Pozdrawiam Marka. <laughs> To była najciekawsza rozmowa przez okno z kimkolwiek. Jedziemy dalej załatwić różne takie małe pierdoły.
Jedziemy po kaszankę.
Gdzie ci kaszankę znajdę? Są spore problemy, żeby znaleźć miejsce do parkowania w Krakowie. Bardzo duże problemy. Tutaj za mną jest Collegium Medicum i chciałem to tylko opowiedzieć, bo w sumie zacząłem opowiadać tak Dagmarze. Tam czasami były jakieś takie pokazy medyczne i w ogóle i zdarzyło mi się używać takich fajnych nożyczek do laparoskopii, do operowania winogrona. Słuchajcie, Kraków, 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 Kraków. Kraków. Bo był tam napis Kraków, to chodziło mi o to, żeby wam pokazać, że jest Kraków, bardzo ładnie, dawno mnie tu nie było i w sumie nie tęskniłem, bo tak jak to Tivolt stwierdził, jak ktoś jest z Krakowa, to nie oznacza, że 100% swojego wolnego czasu spędza na Starym Mieście, zwłaszcza, że tutaj już tyle razy łaziłem i chodziłem, ale znaleźliśmy się tutaj, czekaj, bo tam ktoś sobie zdjęcie robi, żeby nie przeszkadzać, żeby nie wejść do kadru. Tyle razy już tutaj byłem, że już mi się nie chce, ale właśnie tak jak Tivolt stwierdził. Co on powiedział? A to już powiedziałem. Że ktoś, kto mieszka w Krakowie, niekoniecznie...
Tak.
Aha, bo było... A nie wiem, zgubiłem się. To jest...
Bo był post ze zdjęciem tutaj rynku i był podpis, gdzie jest Tivolt.
Ale ja już o tym powiedziałem. Ale właśnie, to jest ten problem, że już powiedziałem.
Aha, dobra.
Vibe Starego Miasta, tej ogromnej betonowej patelni powoduje, że człowiek zaczyna zdecydowanie wolniej myśleć i przełącza się w taki tryb wakacyjny. Vibik, wiesz, słoneczko, ten... A ja już wiem, do czego ja dążyłem, bo znaleźliśmy się... Patrzcie, jak niebezpiecznie. Dwóch na hulajnodze jednej. Znaleźliśmy się na rynku, bo Dagmara chciała kaszanki, albo dała alternatywę. Zamiast kaszanki to pizza topia.
To jest moja ulubiona pizka ever. Uwielbiam. Każdy, kto nie próbował, w Warszawie też jest. Spróbujcie, bo jest przepyszna. Uwielbiam.
Ja wolę New York Pizza Department i obwarzanki. A patrzcie, na tym miejscu Tadeusz Kościuszko przysięgał narodowi polskiemu. Tutaj można przyjść i zobaczyć, a z drugiej strony jest taki sam napis, ale chłod pruski. To następnym razem jak będę, to wam go pokażę. A dzisiaj już nie.
Po drodze mamy bubble tea.
Co? Chcesz tapiokę pić?
Tak.
Widać, że Kraków to stare miasto, bo tutaj dalej są CD, a wiesz, a teraz już DVD i Blu-raye. W porównaniu na przykład do Turcji, no to to jest naprawdę malutko ludzi. Pamiętasz, jak tam szliśmy tą główną uliczką?
O, nie dało się przejść.
Ja wezmę sobie liczi, chociaż marakuja mnie bardzo ciekawi. Wzięliśmy liczi i marakuję?
Tak.
A pani mówi liczi, mango, a ja mówię no, marakuja and liczi. A pani mówi o, i taka smutna odwraca się, chce robić. A ja mówię nie, no problem. Dagmara mówi taka sama cena, same price. No i pani się pyta, no problem? A my no problem.
A ona really?
Jeszcze raz, no problem, w sensie tak miło, ale wydaje mi się, że po prostu miała wiele takich sytuacji, kiedy ktoś gdzieś pomylił zamówienie i ktoś na nią był na przykład zdenerwowany.
Really?
Nie masz takiego wrażenia?
Bo nie mówi po polsku. Ja też ogarnęłam po chwili, że ona nie mówi po polsku za bardzo i...
Więc ja do niej po angielsku, Dagmara po polsku. Więc miała od razu translation, czyli tłumaczenie.
No. Co?
No, to czekaj, bo ty nie chciałaś mango.
Tłumaczenie, no tak, ale nie wiedziałam, o co chodzi. Nie, chciałam nie.
To ja spróbuję tylko liczi i wezmę od ciebie to mango, ja lubię mango. A czekamy na razie na pizza topie, więc idziemy się przejść boczną uliczką.
To co robimy?
No tak.
Tak jak zawsze.
Dobra, delikatnie wyszło. Nie na środku, ale jest okej.
Jak w ogóle to wypijesz, to patrzcie, będziesz głoczadem.
Dobra.
Dobre.
Też masz gorzkie?
Tak, takie fajne, bo jest na wszelkich festynach te wszystkie bubble tea są straszliwie przesłodzone, natomiast tutaj mam wrażenie, to jest słodsze o wiele.
Mhm. O wow.
Natomiast tutaj czuć taką fajną, mocną herbatę.
Nie, mam wrażenie, że to jest gorzkie. Wolisz to, czy to?
Jeden pies. W ogóle ciekawostka, nie wiem, czy to było słychać na vlogu, ale mam wrażenie, że ktoś mnie wołał. Patrzę się do góry, a ktoś mnie z jednego z okien nagrywa. Ja mówię siema, siema, cześć ziemniak. Ej, to jest druga rozmowa dzisiaj z kimś przez okno, ale pierwsza moja rozmowa była z kimś, kto mieszkał na parterze, więc łatwiej się było skomunikować, tutaj musieliśmy krzyczeć.
Ale to był na samej górze.
No, idziemy odebrać pizzę, bo już jest w sumie czas. Tam przed nami Teatr Bagatela, my jesteśmy na Szewskiej. Jest pizza topia, pizza taka jaka chcesz. Kurczę, to trochę przypał, ale ja przyszedłem tylko odebrać sobie pizzkę. Patrzcie, 36 zł w Uber Eatsie jest o 2 zł drożej, a zamówiliśmy przez Uber Eatsa.
Ja mówiłam, że będzie drożej.
No, ale są dobre tutaj rzeczy. Patrz, Nieboczek się nazywa.
Na polu.
Na polu, bo w Krakowie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Kraków to nie precelki, tylko co?
Obwarzanki.
Krakowskie. 3,30, więc cena wzrosła bardzo mocno, blisko rynku coraz drożej, ale większość osób, które pracują przy tego typu budkach, to są takie starsze osoby, dorabiają sobie. Więc Dagmara rzuciła napiwkiem dzisiaj. O, patrzcie, założyli, żeby odjechać, żeby ich wezwać, żeby przyjechali i zdjęli. No to na tym to polega, nie?
No.
Jak dostaniesz blokadę, to nie musisz ruszyć.
A szliśmy, to miał jeszcze założoną.
Tak, tylko musisz zadzwonić na straż miejską, żeby ci zdjęli. Mam nadzieję, że ja nie dostałem. Mam nadzieję, że stanąłem na takim miejscu, że mogłem stać. Nie wiem. No Paragon troszeczkę wziął i przeżył, ale Dagmara mówi, patrzcie na to, że tylko ja biorę 3 sery. A teraz patrzcie na moją pizzę. Sery do wyboru. 3 sery. Gouda wędzony, więc ja biorę 4. <laughs> I co teraz, głupio ci?
A pamiętasz, jak kiedyś zamówiłeś pizzę i powiedziałeś, że napisałeś... Jeszcze raz.
Tak, ziomeczkowi z tego, z okna, co mnie wołał. Ja wybrałem wszystkie dodatki i napisałem w komentarzu, słuchajcie, sorry, dało się wybrać wszystkie, no to wybrałem wszystkie dla testu. I przyszła do mnie pizza, otworzyłem i w środku był napis powodzenia. Patrzcie, jak to jest fajnie w ogóle zrobiony przejazd dla rowerów. Rowery mogą spokojnie wyprzedzić sobie ruch, przejechać na drugą stronę i nikt niczego nie blokuje. Słyszysz, jak to brzmi? Też jesteś ciekawa, co to może być? Ale najpierw zjedzmy, bo kotek już je. <laughs> Wącha. Może chcesz paczuszkę powąchać? I co? Co niuchasz? Coś fajnego? Wow. Wow. Dobra, trzeba zrobić unboxing i zobaczyć, co się znajduje w tej paczuszce, bo przeleżała chwilę w sklepie. Mnie bardzo ciekawi, co to są za dźwięki, które się ze środka wydobywają. Otóż to jest paczka, jak dobrze kojarzę, od PlayStation, więc w tym miejscu muszę powiedzieć, że to jest sponsorowane przez PlayStation, bo dostałem tą paczkę za darmo, nic za nią nie płaciłem, bo takie są wymogi. I uwaga, patrzcie na to. Tutaj będą jakieś gadżety. A co to są za gadżety? Po pierwsze, można wymienić na dowolny artykuł z PlayStation Store, gry, dodatki, subskrypcje, nie tylko karta podarunkowa na stówę.
Wiesz, co to oznacza?
Nice.
No.
Od tekstu. Chciałeś ze mną zagrać?
To już kolejna odsłona Święta Graczy, czyli Days of Play. Z tej okazji przygotowaliśmy szereg promocji na gry, a także akcesoria PlayStation. Czy ty, kocie, masz swoje pudełko?
Jak usiadła na kawałku.
Wyrzucę te i sobie siądź tutaj.
Hello?
Mamy nadzieję, że i ty znajdziesz coś wyjątkowego dla siebie. To idealna okazja na skompletowanie ulubionej serii, nadrobienie zaległości czy wzbogacenie swojego stanowiska o nowe akcesoria PlayStation. Świętuj razem z nami zespół PlayStation.
Jej!
To, co się znajduje tutaj, w przepięknym kolorze, uwielbiam taki kolor, nie wiem jak on się nazywa, ale chyba niebieski. Patrz, ekologiczne
O, słomki! Jakie ładne, jakie ładne!
razem z czyścikiem, więc spokojnie można wszystkie pająki stamtąd wyrzucić. Patrzcie, przychodzi na...
A skąd wiesz, że pająki? Bo ci opowiadałam chyba, nie?
Tak, że raz znalazłaś pająka w takiej rurce.
Tak.
Bardzo fajna rzecz, bo rzeczywiście w domu zamiast ze słomek plastikowych to często korzystamy z metalowych. Gorzej z gryzieniem takich, bo jak się taki gryzie, to się traci zęby, ale jednego się straci i człowiek się uczy, żeby już więcej tego nie robić, więc to na pewno trafi do nas do szuflady z akcesoriami, a na lato idealnie, na grilla na przykład, którego trzeba będzie w którymś vlogu zmontować. No i oczywiście z czegoś trzeba pić. Co to do torby, kocie? Tutaj jest glass, czyli szkło.
Glas.
Ej, ale to jest fajny prezent, to jest bardzo praktyczny prezent. Zobacz, jaki ładny. Popatrzę, jaka ładna szklaneczka z jakim ładnym nadrukiem.
O, śliczna jest.
Wiesz, jaki jest największy plus?
Można myć?
Nie nadaje się do zmywarki czy do mikrofali,
I tak myję ręcznie.
bo to może rzeczywiście poschodzić, ale fajnie, że ta szklanka jest dosyć duża, więc idealnie na napoje. Przyjemne. W sensie fajna paczka. Dziękuję PlayStation za fajny gadżet. Ja sobie ustawię na półeczce chyba.
No nie, no przecież ja będę pić z niej.
Ale była dla mnie.
Na streamkach będę piła wodę z niej. Widziałeś to?
Widziałem, coś nie ogarnęła. Od kotka jest prośba, żeby używać większych pudełek. <laughs> O.
Oho.
If I fits, I sits. Jakie procesy myślowe muszą się teraz dziać w takim kocie? Znaczy ja może przodem wejdę, odwrotnie zaparkuję. Dziękuję. Chodź. Tutaj na tą trawkę jeszcze przyjdzie czas, jej też trzeba pozwolić rosnąć. Natomiast tutaj jest taki pasek, który warto by było skosić jednak. To jest stara kosiarka, którą tutaj znalazłem i ona, jak sami widzicie, nie chce zbyt dobrze działać.
Chleb! Ja nie wiem, czy czegoś nie rozwaliliśmy, bo wciągnąłem kawałek tej szmaty, z którą mieliśmy zrobić porządek tak z 4 miesiące temu. Dagmara, dlaczego?
Bo ja nie wiedziałam. Wyrywałam chwasty z kory. To i tak by się tam nie ukorzeniło.
Jak się patrz, ukorzeniało się.
<laughs> W korze i tym i...
Patrz, jaki piękny.
No, możemy go tu wsadzić gdzieś.
Zobaczcie, to kiedyś będzie wielkie drzewo.
A ty wiedziałeś, że on tam jest?
No, mówiłem ci nawet, a ty mówisz, tak, zostawmy go, zostawmy, tego nie wyciągałem.
Ale ja myślałam, że tutaj!
Nie, tam. Trzeba go posadzić. Nie wiem, czy dobrze to robię, ale go obficie podlejemy. Póki dziury są od spodu, to pozwoli, mam nadzieję, glebie sobie nawilgnąć, a reszta sobie spłynie pod spód. Jaki on jest ładniutki. Zobaczcie, od razu widać, że tutaj fajnie by było trochę jakiejś ziemi dosypać. Więc ja tutaj troszkę dosypię. Nie wiem, jak się zajmuję dębem, więc proszę nie brać ze mnie przykładu. I wydaje mi się, że dałem mu podłoże do palm jako podłoże. Też może nie było jakimś super dobrym wyborem, ale mam nadzieję, że sobie poradzi, jak sobie poradził w samej korze, a czy w ziemi nie może? Kurczę, to jest jeszcze jeden. Patrzcie. O kurczę, ten to z podwójnych cojones wyrasta. Ja myślę, że mu zrobię miejsce po prostu obok. Też go tu przerzucę. No i dobra, troszeczkę im dałem kory. Może to będzie podwójny dąb. Natomiast tutaj jedyna z poziomek to obrodziła niesamowicie. Coś mi się wydaje, że dzisiaj jogurcik będzie dobry. Ale nie wiem, czy ja nie kupiłem żółtych poziomek, czy to nie jest jedna z żółtych, bo nie wygląda, żeby w ogóle się robiła czerwona. Wygląda to całkiem ładnie. Trzeba będzie się jakoś zastanowić. Batman.
Tak, zmyłam kupę.
Tam za tobą jeszcze jedna. Batman. Pogłaskam cię. Kotek pogłaskany. Pogłaskany kotek? Jaki pogłaskany. Patrzcie, zmieściła się Ciciek. Jak ty się tam zmieściłaś? Ty się wylewasz z tego pudełka. Komputerek z Threadripperem. Tutaj jest za dużo dysków. Ogólnie to jest jeden dysk terabajtowy. To powinien być tutaj w sumie dysk chyba 12-terabajtowy. No ale mój kolega mi go wziął. <laughs> Kolega. I mi go nie oddał. Trzymał tam złe rzeczy na tym dysku. Tak czy siak nie mam już tego dysku. Na szczęście nie podjumał mi wszystkiego. Tutaj mamy jakiegoś Goodrama 960, a tutaj idealnie jest 500 od WD. To jest dysk, jakiego potrzebuję do projektu komputera ze śmietnika. To jest ciekawa historia w ogóle z tym komputerem, bo on ma wrzucone w siebie dwa zasilacze. To były w sumie maszyny wirtualne. Ciekawa sprawa. Kiedyś do tego wrócę, ale najpierw muszę sprawdzić, co na tym dysku się znajduje, a do tego przyda się takie coś. Słyszycie, jaka wiksa? To w ogóle coś lata w środku. Czy ktoś rzucił moim dyskiem HDD? Chciałem z niego wykorzystać... O nie! Chciałem wykorzystać samo złącze z niego, no ale niestety jest całe zlepione. Dobra, to jednak problem z USB-kami. Znaczy, bo ten działa. Tutaj wydaje mi się, że po prostu ta obudowa chyba średnio chciała działać. Nie wiem, nie działa mi. A może dysk? Nie lubię takich sytuacji. Nie lubię. Muszę teraz szukać innej obudowy, a nie wiadomo, gdzie inna obudowa jest. Co?
Nie, to dalej się nie mogę przyzwyczaić, że gadasz sam do siebie. Przyzwyczaić się, że gadasz sam do siebie.
Nie do siebie, do nich.
Ja wiem, ale wiesz, chodzisz i mamroczysz pod nosem.
Do nich mówię. To jest choroba.
Pomóż mi znaleźć prześcieradło.
Co?
No bo szukam prześcieradła.
Ja właśnie tak często mówiłem, że jak nagrywałem vloga wśród ludzi, to wyciągałem na przykład telefon czy aparat i jak się na mnie dziwnie patrzyli, to mówiłem, że sorry, chory jestem, vloguję.
To jest pojedyncze czy podwójne?
Pojedyncze.
O ja, ale fajnie.
Pomogłem?
Bardzo. Dziękuję. A to jest pojedyncze?
No, cieszę się. Nie wiem.
Ej, bo to chyba moje jest, a ja nie mam prześcieradła. A bo to jest to stare, co było w dużym łóżku.
Duże.
Luzie.
I to słuchajcie, żadne śmianie się z jakiejkolwiek choroby, jeżeli chodzi o to, że chory jestem, vloguję, albo chory jestem, zajmuję się vlogowaniem, tylko w momencie jak mówiłem komuś o tym, że to jest choroba, to w sumie nikt nie zadawał pytań, tylko było na zasadzie okej, to sobie vloguj. Więc może tak trochę podświadomie, trochę niechcący, ale miałem dobre wytłumaczenie dla innych, co robię. <laughs> Trochę głupio tak teraz. A tych to kurczę nie lubię, one skaczą, patrzcie, patrzcie co on zrobi. No. Skacze, lata, a później wariuje i robi takie wiu, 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 wiu. O łe. O łe. O łe. Fuj. Zbudowanie takiego pająka to naprawdę to jest kilka minut, gorzej jak to się robi na filmie, bo na filmie zawsze wszystko dłużej trwa. Front panel, HDD LED, power switch. O, to po prostu ten coś nie ogarniał. Wrzuciłem tutaj dysk, który znalazłem, zainstaluję na nim jakiegoś Windowsa, ale to co mnie najbardziej ciekawiło chyba. Dobra, w podkładce pod kubek nie ma niczego niestety. Ale będzie można zobaczyć, czy w ogóle to działa. Bo jest trochę rozwalone. Słychać, że gdzieś tam soczewka się przesuwa, więc szuka, czy jest płyta, czy nie, bo płyty były też różnych rozmiarów. Były większe, były mniejsze. Dlatego soczewka sobie przejeżdża, żeby zobaczyć. No, takie tam. Niektórzy grzebią w garażu przy autach, niektórzy w garażu grzebią przy komputerach. Aha, no okej. Odpalamy ze świeżo zrobionym pendrive'em, tym razem z Windowsem 10. No i czekamy, aż się zainstaluje. Dagmara zaczęła odgruzowywać swój pokój, więc po vlogach czuje się zmotywowana już nie tylko biurko, ale reszta pokoju i będziemy chyba mogli jej pokój niebawem pokazać. Natomiast po streamie, kurczę, wszystkie kable, które były rozkładane, wszystkie zostały. Chyba jakiś kot się dobija do drzwi. Ciekawe, czy kable też zwinie, czy zostawi mi. No jak ładnie chłodzenie chłodzi, 30 stopni w idlu. Jak dobra. Patrzcie, sama się ustawia w serduszko normalnie. Taka jest dobra ta kasza gryczana. A nie wszyscy lubią kaszę gryczaną, ja się dziwię. Spokojnie też nie na sucho. Ojej, jakie dobre. A od taty dostałem ogórki w zalewie octowej. I aż żal, że jest ich tak mało, bo mieliśmy mały słoiczek i to są już ostatnie, więc ja jeszcze podzielę na mniejsze kawałki, bo po prostu...
Ale dobra woda. Tak, ja jestem z tych osób, które piją wodę po ogórkach, kapuście i tak dalej.
Nawet jak są z octu.
Nawet jak są sosy, to już w ogóle.
Wyobraźcie sobie Fortnite'a z taką wodą, żeby mieć shielda. Wracając natomiast do komputera, to nawet 720p przy najniższych ustawieniach niestety, ale są niegrywalne, więc Shadow może to widzicie wyłączone, DLSS nieobsługiwany przecież, grafika najniższe, nawet nie ma sensu benchmarka odpalać, więc coś mi się wydaje, że będę potrzebować bardzo dawno zapomnianej przejściówki, którą nie wiem, czy część z was kojarzy, czy nie, bo teraz są przejściówki raczej z tego z prawej do czegoś jeszcze innego niż Molex. Wsadzimy tutaj kartę graficzną. <laughs> Nie mogę zainstalować Nvidia GeForce Experience, bo żeby zainstalować program, potrzebna jest karta od Nvidia, a jej tutaj nie ma. No nie. Pozostaje nam ręcznie znaleźć stare sterowniki, bo to stara karta. Już od 2018 roku nie ma do niej update'u. Dagmara, bo ta karta to jest EOL.
Co to znaczy?
End of life, chyba. Koniec życia. No i GeForce Experience trzeba ręcznie zainstalować sterowniki, ale patrz, działa.
A ja znalazłam fajną papuszkę.
Pokażesz? No.
Block. Good boy. There's your snack. What's this called? Salt. What's this called? It's a block. What's this made of?
No to widziałem.
Widziałeś to? Ona tak wszystko metal, szkło, w ogóle wszystko, nie zajebiste.
Patrzcie na to, używasz starszej wersji sterownika karty graficznej, co może sprawić problemy. Zalecamy instalację najnowszego sterownika dla najlepszej rozgrywki. Ale mi Nvidia nie chciała dać nowszego sterownika. To co teraz? Też jesteś ciekawa? Ostatnio 720p na najniższych nie dało się grać. Bawi cię to?
Nie.
Nie bawi. Ty. Ej, powiem ci, wyświetlanie grafiki ty jest znacznie lepiej. Nie znaczy, że to jest grywalne, ale jest znacznie najniższe są. Dajemy test, zobaczymy, czy się w ogóle załaduje.
O.
Nie wylej, bo mam rozłożony komputer.
Zamknięta woda.
Na razie to się nie chce załadować. Zobacz, no takiej sukienki to ja w życiu na Larze nie widziałem. Ojej, co się będzie działo w innych grach. Patrz, patrz co się dzieje, jakby muchy ją oblazły. <laughs>
Tak wygląda śmierć w Simsach.
Tak wygląda śmierć w Tomb Raiderze. W ogóle słyszycie? Tak brzmiały kiedyś karty? Czy grałabyś w takiego Tomb Raidera?
No pewnie.
To zostawimy ci go, żebyś, w sensie tego kompa, żebyś mogła sobie przejść na streamie na przykład w takiej jakości. To byłoby dobre, to byłoby ciekawe. Przechodzę Tomb Raidera na komputerze ze śmietnika. Teraz scena lasu. No wiadomo, że w tej dżungli to te muchy zaczynają człowieka obłazić, no ale ty, to mogą być w sumie mrówki.
Mrówki.
Tak bara, śmiejesz się, a to jest 2 FPS-y więcej niż na większości gier na konsolach jeszcze niedawno. O, wszyscy w mrówkach. <laughs>
Ja nie chcę nic mówić, ale to jest o 2 FPS więcej niż ja miałam w Hogwarcie w kilku miejscach.
No właśnie. Tylko pamiętaj, że to jest 720p.
A ja na czym grałam?
Na trochę lepszym komputerze.
Znaczy...
No. O. Dobra, żeby jasno było, bo tam były prośby, żeby unikać ciemnych miejsc, żeby jakość była lepsza. No to tak, jutro muszę pokombinować, żeby jakoś nagrać te benchmarki ze starej karty. Ona ma chyba wyjście mikro, nie mikro, tylko mini HDMI, więc takie płaskie, gdzieś mam taki kabel. Bo fajnie wyglądają i jak te błędy będą się powtarzać, no to fajnie jest pokazać, że niektóre starsze sprzęty mogą nie domagać. Jeszcze to może być wynikiem różnych innych problemów, nie wiem, nie wiem. To są odpowiedzi, na które muszę spróbować znaleźć odpowiedź. W sensie to są pytania, na które muszę znaleźć jakąś odpowiedź. A tak czy siak, na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Nie ma co specjalnie przedłużać, już i tak jest późno, jeszcze sobie wbiję na chwilę na Discorda, może zagram sobie jednego meczyka w CS-a i pójdę spać. Dobra, to co? Dwa inne filmy, które warto zobaczyć, jest miejsce na subskrybujkę, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!